In 1832, mathematician Carl Gauss and physics professor Wilhelm Weber designed a system which allowed them to communicate at a distance while they worked on their experiments, connecting the observatory with a physical laboratory.
W 1832 roku matematyk Carl Gauss i profesor fizyki Wilhelm Weber zaprojektowali system, by komunikować się na odległość podczas pracy nad doświadczeniami. System łączył obserwatorium z laboratorium fizycznym.
They solved a really important problem, which was more of a puzzle: how to send all letters of the alphabet using one circuit or line.
Rozwiązali ważny problem, a właściwie zagadkę: jak przesłać wszystkie litery alfabetu przy użyciu jednego obwodu czy linii.
And their system used a galvanometer, since it was known that electric current passing through a coil creates a magnetic field pointing through the center of the loop, which could deflect a needle.
System wykorzystywał galwanometr, bo wiedziano, że prąd elektryczny płynąc przez cewkę wzbudza pole magnetyczne skierowane ku środkowi pętli i mogące odchylić igłę.
But instead of merely moving a needle at a distance, their system used a switch which could reverse the direction of current instantly.
Zamiast tylko odchylać igłę z odległości, system wykorzystywał przełącznik, który momentalnie odwracał kierunek przepływu prądu.
This would cause the magnetic field around the coil to reverse, and the needle would deflect either to the right or left, depending on the direction of current, thus giving them two different signaling events or symbols, right or left deflection.
To powodowało zmianę kierunku pola magnetycznego wokół cewki, więc igła odchylała się w lewo lub w prawo, zależnie od kierunku przepływu prądu. Wywoływała dwa różne zdarzenia sygnałowe czy symbole: odchylenie w prawo lub w lewo.
Most importantly, he assigned shorter symbols for the most common letters, such as A was a single right deflection and E was a single left deflection.
Co ważne, przyporządkowali krótsze symbole często występującym literom. A było jednym wychyleniem w prawo, zaś E jednym wychyleniem w lewo.
And he used the longer codes for less common letters, such as K, which was 3 right deflections.
Dłuższych sygnałów używano do rzadziej występujących liter, na przykład K miało trzy wychylenia w prawo.
And at the time, the speed of transmission was around 9 letters per minute.
W tamtych czasach prędkość transmisji wynosiła około 9 liter na minutę.
All the needle telegraphs which followed suffered from a similar limitation, and it was an engineering problem.
Wszystkie późniejsze telegrafy igłowe miały takie same ograniczenia. To był problem konstrukcyjny.
The signaling rate was slow.
Mała prędkość transmisji.
Now, the signaling rate was the number of deflections per minute, which could be accurately transmitted and received.
Prędkość transmisji oznaczała liczbę odchyleń na minutę, które można było poprawnie nadać i odebrać.
And if you squish signaling events together, the receiver would get confused due to jitter, resulting in errors.
Przy zagęszczeniu zdarzeń sygnałowych odbiorcy trudno byłoby je rozróżnić, co prowadziłoby do błędów.
Similar to how sustained notes on a piano will bleed together and become less recognizable if you play rapidly.
Podobnie jak dźwięki fortepianu zlewają się i trudno je rozróżnić przy szybkiej grze.
And over time, the signaling rate was incrementally improved.
Prędkość transmisji stopniowo ulepszano.
One improvement was to add a small permanent magnet to the outside of the coil.
Dodano na przykład niewielki magnes po zewnętrznej stronie cewki, który po każdym odchyleniu igły przywracał ją do pozycji neutralnej.
This helped pull the needle back to neutral position after each deflection. And these designs led to a wide range of needle telegraphs which were deployed across Europe.
Na podstawie tych projektów w całej Europie skonstruowano wiele telegrafów igłowych.
The Electric Telegraph Company was the first public telegraph company.
Electric Telegraph Company była pierwszą publiczną kompanią telegraficzną.
It was formed in 1846 after its owners purchased the key needle telegraph patents of the time.
Powstała w 1846 roku, gdy właściciele kupili patenty na telegraf igłowy.
But the speed of these various needle telegraphs never surpassed around 60 letters per minute.
Szybkość różnych telegrafów igłowych nie przekraczała około 60 liter na minutę.
as each needle couldn't signal much faster than one deflection per second.
Bo igła pozwalała na niewiele więcej niż jedno odchylenie na sekundę.
And initially, the company billed customers based on single messages, which could hold up to 20 words, which is about the length of a tweet.
Z początku klienci firmy przesyłali proste wiadomości, do 20 słów, mniej więcej długości wpisu na Twitterze.
And by 1848, the cost of sending a single message from London to Edinburgh was 16 shillings.
W 1848 roku koszt wysłania jednej wiadomości z Londynu do Edynburga wynosił 16 szylingów.
And this was around 1 week's salary for, say, a shop owner at the time.
Tyle, ile tygodniowe pobory, powiedzmy, właściciela sklepu.
So this technology was initially out of the hands of common people.
Z początku technologia ta była poza zasięgiem zwykłych ludzi.
In the United States, the commercialization of the telegraph was led by a portrait painter named Samuel Morse, who had followed development of the needle telegraphs in Europe.
W USA komercjalizacją telegrafu zajął się portrecista Samuel Morse, który śledził rozwój telegrafów igłowych w Europie.
Morse is important because he focused on speeding up the rate at which letters could travel.
Morse jest ważny, bo starał się zwiększać prędkość przesyłania liter.
He did away with needles.
Zrezygnował z igieł.
And in 1938, he initially submitted a patent based on the idea that electric current could either flow or be interrupted, and interruptions could be organized to create meaning.
W 1838 roku opatentował rozwiązanie oparte na pomyśle, że prąd płynie lub nie, a przerwy można ustawić tak, by tworzyły sens.
Though his designs on how to produce these interruptions were complicated, involving a convoluted system of gears, levers, and electromagnets.
W jego projektach to przerywanie było skomplikowane. Obejmowało zawiły system kół zębatych, dźwigni i elektromagnesów.
However, his system was greatly simplified after his collaboration with Albert Vail.
System został uproszczony dzięki współpracy z Albertem Weylem.
This led to an iconic piece of user interface, the simple spring-loaded lever, or key, which could be controlled with the tap of a finger.
To doprowadziło do powstania legendarnego elementu prostej dźwigni ze sprężyną, czyli klucza do wciskania palcem.
And on the receiving end was a spring-loaded lever that could be pulled and released by a strong electromagnet.
Na drugim końcu znajdowała się dźwignia ze sprężyną, podciągana i opuszczana przez silny elektromagnes.
To create a difference akin to the left-right deflection, he varied the length of a key press, or the pulse width.
Aby stworzyć różnicę podobną do odchylenia w prawo i w lewo, zmieniał się czas wciskania klucza czy szerokość impulsu.
The closure of a switch for a very short time was called a dot.
Wciśnięcie klucza na krótko nazwano kropką.
And the dot can be thought of as the basic unit of time in Morse code.
Kropka to podstawowa jednostka czasu w kodzie Morse'a.
And the closure of the switch for 3 units of time represented a dash.
Wciśnięcie klucza na 3 jednostki czasu nazywało się kreską.
Spacing exactly right.
Wszystko w równych odległościach.
Very small, tight spaces between the dits and dahs in a character.
Odległości między kropkami i kreskami w znaku były małe.
Did-ah-dit. Did-ah-did-it.
And this was the source of difference in their coding strategy.
To stanowiło źródło różnicy w ich strategii kodowania.
Starting with an initial dot or dash, left or right branch, which then leads to another dot or dash, and so on.
Zaczynało się od kropki lub kreski, ścieżka w prawo lub w lewo, co prowadziło do kolejnej kropki albo kreski i tak dalej.
And the scheme assigned shorter symbol sequences to more probable letters based on the letter frequencies, which could be tabulated from books.
Krótsze sekwencje symboli przypisano częściej występującym literom, a częstość ich występowania wyliczano na podstawie książek.
So nodes high up in the tree, such as a single dot, represented E, a single dash represented T.
Wśród węzłów wysoko na drzewie było E, jedna kropka. Jedna kreska reprezentowała T.
And as we move down the tree, we placed less common letters.
Im niżej, tym rzadziej występujące litery.
And after a letter, the system inserts a 3-unit pause.
Po każdej literze system robi trzyjednostkową pauzę.
Spacing between the characters in a word or group is uniform too, but longer.
Odstęp między słowami i grupami słów też jest określony, ale dłuższy.
It's important to realize that the meaning of these messages was intertwined with the timing of them.
Trzeba pamiętać, że sens tych wiadomości był powiązany z czasem koniecznym do ich wysłania.
Are you wondering if proper spacing is really so important?
Sądzicie, że odstępy są zbędne?
Or is it no more than an extra refinement, a nice thing to do, like neat handwriting?
Że pełnią tylko funkcję estetyczną, jak ładny charakter pisma?
If you think so, you're wrong, and I'll show you why.
Jeśli tak, mylicie się. Udowodnię dlaczego.
Dit for dit and da for da, they match.
Kropka w kropkę, kreska w kreskę to to samo. Tylko odstęp robi różnicę między jednym słowem, niski, a drugim, wróg.
Only the spacing makes the difference between one word and the other.
Żeby wysłać słowo Paryż, musimy je rozdzielić na znaki.
So to send the word Paris, we would first need to think of it as P space A space R space I space S.
P odstęp, A odstęp i tak dalej.
The signaling rate of the system was directly related to the tempo of the signal, and music analogies were used inside training videos.
Prędkość transmisji tego systemu była bezpośrednio związana z prędkością sygnału. Podczas szkoleń używano analogii muzycznych.
What he was sending was the standard test word, Paris.
Wysyłano standardowe słowo testowe Paryż.
And there you are.
Proszę.
Each peak is a dit or a da.
Każdy szczyt to kropka lub kreska.
Each valley, a space.
Każda dolina to odstęp.
This is excellent sending.
Świetny styl nadawania.
Uniform and rhythmic.
Jednorodny i rytmiczny.
This is an example of poor hand sending.
A to przykład kiepskiego nadawania. To samo słowo Paryż, ale co za różnica?
Same word, Paris, but look at the difference. Irregular dits and das.
Nierówne kropki i kreski.
Haphazard spacing.
Przypadkowe odstępy.
No uniformity.
Żadnej jednorodności ani rytmu.
No rhythm.
Co zdumiewające, właśnie prostota systemu z klawiszem sprawiła, że był szybszy od wszelkich przycisków i dźwigni w europejskich telegrafach igłowych.
Amazingly, it was the simplicity of this keying system which made it much faster than any of the buttons and cranks employed by the needle telegraphs in Europe. The letter rate jumped to 135 letters per minute or more with trained operators.
Szybkość przekazu wzrosła do 135 liter na minutę. Wprawny telegrafista nadawał ich nawet więcej.
And on May 24th, 1844, the first successful transmission was the message, "What hath God wrought?"
24 maja 1844 roku nadano pierwszy przekaz. Brzmiał: Co Bóg uczyni?
And the next day it was reported by the New York Tribune that, quote, "the miracle of annihilation of space is at length performed.
Nazajutrz w New York Tribune napisano: Zwolna dokonuje się cud unicestwienia przestrzeni.
Consider that at the time 90% of messages were still transported by horseback.
Pamiętajmy, że wówczas 90% wiadomości nadal rozwożono konno.
Immediately, this technology was becoming critical to the success of the military, newspapers, financial traders, crime fighting, any business that relied on information now relied on the telegraph and Morse code.
Nowa technologia natychmiast stała się bardzo ważna dla wojska, gazet, brokerów, organów ścigania. Wszystko, co dotyczyło informacji, opierało się teraz na telegrafie i kodzie Morse'a.
By 1900, the prices had dropped to 30 cents per message, as traffic surged to over 63.2 million messages sent that year.
Do 1900 roku ceny spadły do 30 centów za wiadomość, a w tamtym roku nadano ponad 63 200 000 wiadomości.
As people began using this system, they naturally thought of ways to save money.
Zaczynając używać tego systemu, ludzie zastanawiali się, jak trochę oszczędzić.
This led to popular code books that mapped words to common sentences.
Powstały popularne książki kodów, wiążące słowa z częstymi zdaniami.
For example, blade would actually mean, please name and reserve for myself and family the following accommodation.
Na przykład blade oznaczało proszę zarezerwować dla mnie i mojej rodziny to, co następuje.
The telegraph companies frowned upon this, as they were happily charging people to be verbose.
Kompanie telegraficzne krzywiły się na to, bo wolały klientów gadatliwych.
More letters equals more profit.
Więcej liter to większy zysk.
It was now clear that information was an elastic term and a specific meaning was needed.
Stało się jasne, że informacja to termin elastyczny. Trzeba było konkretu.
An obvious question remained unanswered.
Bez odpowiedzi pozostawało oczywiste pytanie.
If you are selling information, no matter the system, how should you quantify it to be fair to everyone?
Jeśli bierzecie opłaty za przekaz informacji, niezależnie od systemu, to jaka powinna być uczciwa stawka?
Number of letters as a measure of information would no longer suffice.
Liczba liter jako miara informacji już nie wystarczała.